Matko jedyna, nie wiem od czego zacząć. <laughs> Dla mnie wszystko nowości. Teraz nie wiem, co podnosić, bo pewnie dla was nie. Nie chcę się powtarzać, ale podoba mi się ta taca, więc podniosę to, co mi się podoba. dwadzieścia pięć złotych. Mega. Piszcie, czy to nowość z najnowszej oferty. Powiedzmy, że tak, no co? <laughs> Dla mnie nowość. Młynek, cztery dyszki, taki wiecie, konkret. Tutaj, a nie, to jest po przecenie. Z czterech dyszek na trzy dyszki, czyli dziewczyny, jak wam się podobały te patery, to można sobie teraz ogarnąć troszeczkę taniej. I ta z tyłu chyba też jest. Też jest? Tak, też jest na promce. Fajnie. Kolejna deseczka. Co to za wzór w ogóle? Jakiś taki fajny. Liść. Za dwadzieścia pięć złotych. Witajcie, jesteśmy w Pepco. Dotarłam w końcu na półeczki. <laughs> I, i zamierzam je przelecieć do końca. <laughs> Chyba pani mi weszła w kadr, więc muszę powtórzyć. I zamierzam je przelecieć do końca. <laughs> Tak to wygląda, słuchajcie, na żywo. Czasami się powtórki, ale to takie, wiecie, króciutkie powtórki się zdarzają. O, to jest fajne. Zazwyczaj nic nie powtarzam. I tak puszczam, jak, jak gadam, tak puszczam. A czasami dziwnie gadam, ale to już tak to ze mną jest. Dobra. Kończ, babo, przechodź do konkretów. dwadzieścia siedem na dwadzieścia za piętnaście złotych. Taka siateczka. Fajne to. Tutaj na grilla za <clears throat> dwie dyszki. Mhm. I coś na ciasto. Teraz tak te komunie, no nie? Więc ale jak to złapać? Nie wiem, jak złapać. Zobaczymy sobie tak. Cena mnie interesuje. czterdzieści złotych. Gary. Fajny kolor tych garów. Tylko ceny podejrzymy, jak zobaczę. Bo nie mam okularów standardowo. Nie widzę. Więc robię tak, ale nie widzę, nie? Za mała. Muszę sobie tak oddalić. Tutaj też nie widzę, także możecie napisać jak coś w komentarzu. Fajny ten ananas też ta decha. Czy ją podniosę? Co nie podniesiesz? Kwito. <laughs> siedemnaście złotych. Okej. Ale taki już mój urok. To chciałam powiedzieć. Wytnij to. Tam to wytnij. <laughs> To zostaw. Dobra, kolejna. Ojej, cóż to za... Ale to jest... Wyjdzie to? Nie wyjdzie. Przycześnięte to może to wyjdzie? No. Dziewczyny, serio? Ile to?
Jejku, nie widzę, muszę oddalić. I nadal nie widzę. trzydzieści pięć złotych. Fajne. To lecimy od dołu, co? Jakiś stojaczek w ogóle. Co to za stojaczki? Taki fiolet i, i pomarańcz za dwanaście złotych. Na co te stojaczki? Macie jakiś pomysł? Nie mam pomysłu, brak pomysłu. Co tu postawić? Butelki? Czy to jest na kwiatki? Nie wiem, napiszcie, jak macie jakieś pomysły. Tutaj, ale tego nie podniosę, boję się, że strzaskam. Dwie dyszki. Dwie dyszki. Fajne, to nie no, muszę zobaczyć, czekajcie. Strzaskasz, to kupisz, no, babo. piętnaście złotych? Nie widzę. A dalej nie oddalę, bo mi, bo mi spadnie. Ja mam dobry wzrok, ale wiecie, na długość ręki. <laughs> Wtedy wszystko widzę. O ja. Dwie dyszki, fajnych zestaw. Tych szklaneczek, mega. O, i tutaj są w ogóle... O, jakie to jest fajne. A to jest plastik. Myślałam, że to jest szkło. siedemnaście złotych. Mam wrażenie, że coraz mniejsze te ceny w tym Pepco. Czy coraz gorzej z moim wzrokiem? <laughs> Nie wiem. Ewentualnie tutaj też cztery sztuki. Tak. A cena? Nie ma ceny. czterysta osiemdziesiąt mililitrów. Gdzie tu jest cena? Od dołu. Czyli robimy myk. Ja nie widzę, wy patrzycie? Piszecie w komentarzu. Dobra, bo ja nie widzę. Już w takich kolorach jak coś. O, tutaj zestaw do lodów w ogóle. Zobaczcie, jakie fajne. Za siedemnaście złotych. Także przelecimy dzisiaj te półki hitowe z przodu i... A jutro przyjdziemy na resztę. O, po resztę. Dobra, jeszcze tutaj coś widzę fajnego. Co to jest? Cztery dyszki. Co to jest? O ja, o ja, to jest torba piknikowa, słuchajcie, z wyposażeniem. Jak ja to mam otworzyć? Gdzie? Dobrze, to w ogóle nagrywasz? Dobrze. Dobra, włożymy go tutaj, niebieski. Tak na chwilę. Zobaczcie. Dwa talerze i zestaw sztućcy. Ekstra. Sztućców. Czekajcie. Już sobie podejrzymy cenę. Cena tego zestawu to... Nie wiem, czy za cicho nie mówię, ale tu jest tak cichutko dzisiaj w tym Pepco. Cztery dyszki. Dobra, lecimy dalej. Plastiki. dziesięć złotych, siedemset mililitrów. Plastik w sensie chciałam powiedzieć. Talerzyki plastikowe, tak, to wszystko plastik. Ale fajne zestawy, siedemnaście złotych, takie na piknik wszystko. Cztery sztuki, ale jeszcze w takim pomarańczu. Kolejne. O, te są fajne. Mega, no nie? Takie kolorowe. To jest na sztuki. Jejku, nie widzę.
Ile to? O matko. Dobra, nie. Okulary koniecznie. Chyba sześć złotych, dziewczyna, nie wiem. I jeszcze takie miseczki. Jejku, no tak, no coraz mniejsze te ceny. Ile to? trzy złote? Albo sześć. Nie widzę. Już dłuższej ręki nie mam, także nie widzę, dziewczyny. sześć albo trzy. No nie, jest źle. <laughs> Jest źle. Dobra, tutaj jeszcze... O, to jest szkło. Co to jest? Kakadu jakieś? Pan jaki kinol. O, pff, <laughs> fajny. osiem. Jejku, ja nie widzę żadnej ceny. Nie wiem, cztery złote albo osiem. To jest jakaś masakra. A tu go mamy. O ja. Ale śliczny, jaki słodziak. Ekstra. Tutaj do kompletu, do tych, do tego zestawu również coś takiego cztery złote. Miseczki, ale nie wyciągnę, bo to wszystko mi runie, nie? Także jak znacie cenę, to napiszcie, to jest też fajne. Ale też tego nie wyjmę. Potrzeba by było drugiej ręki, a nie mam. Także piszcie, jaka cena, jak znacie. Tak wspólnie sobie coś ogarniemy. Tutaj widzę jakieś talerzyki, ale też tego nie wiem, ale tam widzę w ogóle jakaś rybka. Tak, taka rybka, słuchajcie, ze złotym rantem. Czy to jest ananas? Ja tu za dobrze nie widzę, ceny też nie widzę. Robimy myk, wy patrzycie i piszecie, ja nie widzę. <laughs> Tutaj coś do pomidora mamy, jakąś obieraczkę. Czekajcie, przybliżę. Nie zdajmy, nie? O. I słomki, zestaw słomek i dyszka. Tutaj ten druszlak składany, dwie dyszki. No fajne rzeczy, naprawdę fajne. Dobra, idziemy dalej. A nie, jeszcze, babo. Jeszcze tutaj masz ceratę. sto na sto czterdzieści za osiem złotych. Każda inna? Chyba tak. Zobaczymy sobie. Zobaczymy. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt za piętnaście złotych. Mhm. Czyli mniejsze, większe. O. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt za piętnaście złotych. I tutaj też za piętnaście. Dobra. Ikea, nadchodzę. <laughs> O ja. O, co to są za robale? To są biedronki? Chyba biedronki. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, to, nie, to mi się nie podoba. Co myślicie? Choć żeby to połączył? No nie wiem. Ale jakoś tak z pająkiem mi się kojarzy. A, ja nie lubię pająków. <laughs> To już bardziej... Zobaczcie, jaka tarantula, nie? Wygląda jak tarantula. Ja nie lubię pająków. A to co to jest w ogóle?
Aha, to jest właśnie ta poducha. A ona z tyłu ma po prostu taki wzór. No okej. Są gazetki, także będziemy wychodzić, to sobie zabierzemy. A póki co niebieski. Wróciłam. Dawno mnie nie było. <laughs> No, bardzo dawno. No, a! Mała awaria. Dobra. Już jesteśmy. Słuchajcie, zobaczcie. Jaka sexy na ramiona. O. To jest akurat rozmiar czterdzieści na czterdzieści dwa, taka emeczka. A to co to jest? Spódniczka? Tak, spódniczka. A ta spódniczka ołówkowa trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No, dziewczyny. Kolor piękny, naprawdę. Wyszły mi moje, moja podszewka z kurtki. Ja nie wiem, tak nie lubię tej podszewki. Jak nie podszewka, to rękawy. Masakra. Trudno, no musicie wybaczyć tę podszewkę. Już nie będę tej jej chować. Fajna koszulka. Podoba mi się. Ona jest jedna jedyna. O nie, dobra, to nie dla mnie. Czerwony? Wróciłam. <laughs> Bo ja jeden jedyny, słuchajcie. Czekał na mnie, czekał. I są gazetki, także weźmiemy sobie na wyjściu. Ubrań, taka widać stabilna. sto trzydzieści dziewięć złotych. Ach, chodź tu. Pusty, jeszcze nic nie kupiłam. O, a tu w ogóle jakiś zestaw teleskopowy do Babingtona. sześćdziesiąt dziewięć złotych. Teleskopowy to, że co? Aha, że się rozkłada siatkę, wszystko. Okej. Te pokazywałam ostatnio na przeglądzie, czyli nadal w ofercie, w sensie te krzesła ogrodowe. Przypomnijmy cenę. Nie ma ceny. Czytnik na option, gdzie z takim krzesłem lecieć? No nie wiem. Grill też był, ostatnio pokazywałam. Trampki, o jakieś trampeczki damskie, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Co myślicie? Ładniutkie. Wchodzimy, a tu jeszcze jakieś palmy w ogóle na wejściu. Te palmy ile? trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. W ogóle jakaś promka jest na wybrane donice i osłonki. Minus dwadzieścia procent od dziesiątego maja do dwudziestego trzeciego maja. No to co? Idziemy, nie? No ba. Kolejne plastiki dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A podstawki? Niecała piątka. pięć dwadzieścia dziewięć. To wszystko minus dwadzieścia procent. Do dwudziestego którego? Piątego, tak? Chyba tak. Okej. Akurat przechodziłam koło Empiku, więc sobie pomyślałam, że zobaczymy, czy są jakieś fajne dodatki w gazetach. No i już coś jest. L. Super Kosmetyk czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć to jest. Ale ciężko, mocno. Mocno, ciężko <laughs> wypluł się do mnie. Dobra. Co to jest? Nawilżająca maska na tkaninie z Soraja. Ale tu jest jeszcze coś fajnego. Tak jakieś kropelki, aerozol. Co to jest? Naturalna mgiełka. O, Coś dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników. Nie mam okularów, nie? Naturalnych. Miałyście, piszcie, polecacie. Teraz zobaczcie z gazetą. Dodatek gratis, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No. Jest tam jeszcze coś? Zobaczymy. Także dzisiaj polatamy po różnych sklepach. O, Jobi na horyzoncie, to chyba wejdziemy na żywy kwiat. Co wy na to? Wchodzimy, nie? No tak na chwilę zobaczymy, co tam na żywym kwiecie słychać. <laughs>